Panowie, mamy lot pocztowych wieczorem. <laughs> Nad budą krążą. Zobaczcie, ile tego jest. Wypuściłem tylko sześć gołębi naszych. A tu pocztowe krążą. Ciekawe, kto to puścił dzisiaj tak wieczorkiem. I zobaczcie, same pocztowe.
Parę naszych tu chodzi, czy nie?
Tak, parę naszych chodzi, ale one z naszymi, zobacz. Nie wypuszczam więcej gołębi, na co to przecież to pocztowe. Ktoś na pewno wieczorem ktoś ruszył.
Do ścinki byś mógł gonić.
No i mamy ścinkę z pocztowymi. <laughs> Ale ile tego jest, zobacz. Pocztowego nie złapiesz.
Z pięćdziesiąt.
Ale i tak by może naszych ruszył pod... Ale nie, nie złapiesz tyle pocztowych, gdzie to? To czyjeś to, ale...
To co one tak krążą nad budą?
No nie wiem.
Jak białe chodzą. Nie?
No to się wieczór zbliża.
O!
Zaraz nasze będą siadać. Patrz. Ej, gdzie za dużo tego jest, człowiek. Zobacz, ile tego jest. Jest.
Nasze już odcięły.
No tu są. Ile tego jest? Zobacz.
Teraz jakim dzikim lotem idą.
A nasze siadają na budę. <laughs> E tam, zobacz. Gdzie?
Co to za czarny siedzi?
To nasze. Zobacz, ile chodzą. A będą krążyć nad budą.
O, poszły teraz się wyprawy.
Brakuje dwóch perłowych, ale gdzieś na pewno siadły na dach i siedzą.
Patrz, jak idą, jak białe.
No mówię, ale pod wieczór sam? No to Borman wypuścił pocztowe swoje.
Et. Patrz, tu kolejne.
Bormana będą.
A co to nasza samica czarna? Ja myślałem, że to jakiś obcy.
To Bormana będą.
Gdzie one?
Proszę.
Tak wieczorem?
No może. Poszły.
Poszły. Dobra, wpuszczamy naszych.